Letni koncert organowy w katedrze gnieźnieńskiej będzie wstępem do powracającej po przerwie pandemicznej Koronacji Królewskiej. Wydarzenie jest organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury w piątek wieczorem 28 lipca o godzinie 19.
W zupełnie nowej odsłonie, ponieważ w kaplicy Łubieńskiego uruchomiono organy, które powstały w roku 1892, zostały odnowione i już w tej chwili koncerty organowe odbywają się na tych organach. Mogą Państwo zobaczyć, jest to naprawdę niesamowity zabytek w zupełnie innej atmosferze. Przodem do ołtarza gra organista, a organistów na naszym koncercie będziemy mieli dwóch. Będziemy mieli Krystiana Kleja, który jest gospodarzem tej odsłony koncertu organowego, ale również Daniela Tomasa, który jest młodym organistą, a jednocześnie związanym na co dzień z naszym mokowskim chórem Dzwon. To organiści. Oczywiście mówiliśmy o tym, że w hołdzie Polski, pierwszym polskim królom odbywają się tegoroczne koncerty organowe, stąd rozwijamy i wszystkich miłośników muzyki, nie tylko organowej, serdecznie zapraszamy, ponieważ będzie nam towarzyszyć również Sara Powaga, która będzie grała na skrzypcach i będziemy mieli również warszawiaka Ambroziaka, Pawła Ambroziaka, który będzie śpiewał. Będzie to baryton, także myślę, że ta odsłona koncertu organowego jest dla wszystkich, będzie zupełnie inna. Serdecznie zapraszam, wstęp jest wolny.
W repertuarze koncertowym usłyszymy kompozycje m.in. Jana Sebastiana Bacha, Ludwika van Beethovena i Ennio Morricone, a także koncert skrzypcowy Anatola Komarowskiego.